Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy poniedziałek, ja dzisiaj miałem wolne, dzieciaczki też sobie wzięły wolne. Znaczy się Milanek, Julianek i tak ma jeszcze wakacje. I jedziemy do Newport. Byliśmy już w Newport, na pewno widzieliście nasze wideo z tego miejsca, ale teraz idziemy, jedziemy z moją siostrą Justynką, zaraz po nią pojedziemy. Ale będziemy jechać w większość innych miejsc, czyli coś będzie innego. Zwiedzimy sobie różne zakątki, bo tam po prostu można sobie jechać taką łódką, water shuttle, żeby zobaczyć inne miejsca. Także na pewno zapowiada się fajny dzień. Niestety nie ma słoneczka, jest pochmurny, ale nie przejmujemy się, jest cieplutko, także ja jestem zadowolona. Właśnie tankuję benzynę i za chwilę będziemy jechać po siostrę. Także zapraszam do oglądania tego vloga. Zajechaliśmy troszeczkę sobie tutaj na flea market, można to powiedzieć. Mamy tutaj różne rzeczy stare.
Oh, nice.
Milanek mówi, że it's a lot of junk, którego nie potrzebujemy. I może ma rację, bo naprawdę tutaj jest ym, inaczej niż przypuszczałam.
Oh, cool. Cool. What? Nice.
Także idziemy, może coś znajdziemy.
A knife.
Co?
A knife.
Co to jest?
That, I see a knife. A knife.
O, jakiś...
What?
Hi! Widzisz? Julianek bardzo fajnie. Znalazł już coś dla siebie. A to naprawdę jest...
Oh, look, it's like a knight in shining armor.
O. <gasps> No.
Oh my god.
O, jakie ciężkie.
I don't think you can lift ninety-six pounds. Do you even weigh ninety-six pounds?
I don't. That's that.
Co, kochanie? No idziemy, idziemy.
Fine.
Teddy bear Co. O, treasure. No, fajna. A ty, Julianek, co masz? O, zobacz, jaka księga, ty. <gasps> Jeju, co to jest w ogóle? Zobacz. Wow.
Oh, Marcus.
That is really old.
<gasps> Wow, jak fajnie to wygląda.
Like seventeen.
Ciekawe, co to jest. Idziemy oglądać dalej. Mhm.
Tengo tantas ganas de decirte que te quiero, que lo dejemos todo.
Jesteśmy na miejscu. Przyjechaliśmy do tego miejsca, co już tutaj byliśmy, Beaver Tail Park, i Justynka tutaj nie była, ale chciała zobaczyć, bo widziała na wideo i bardzo jej się tutaj spodobało, dlatego jesteśmy jeszcze raz.
Why? Why is this? Which Which
Już, kochanie, wychodzimy. Mam déjà vu <laughs> w tym samym miejscu, tylko teraz z Justynką.
yeah, there's like you can go inside.
Idziemy. Wiaterek wieje, w ogóle nie jest taka przepiękna pogoda.
There's like four museums.
Okularki trzeba mieć na nosie, bo jednak słoneczko świeci i wyszło, a martwiliśmy się, że nic z tego słoneczka nie będzie.
This is where that like it was it was we like you saw on the drone like the military airplane cargo thing. I got to go through. No, no, then that's that's or so you can go here.
Tak, tam trzeba iść skręcić. Motylki sobie fruwają.
No,
Empecemos Cero, pero no te voy.
Przyszliśmy w to miejsce, co byliśmy wtedy i ono jest po prostu zjawiskowe. Ja uwielbiam.
Ah.
Bardzo mi się podoba. Co tam masz?
Um. Ah.
Jesz tiktaki?
Um.
Mm, on powiedział, że to są jego witaminki. To są twoje witaminki?
Nah, it's not it.
<laughs> To nie witaminki, tylko...
Vitamin.
O, vitamins. Oh, pięknie tutaj jest.
Why are you holding my hand?
Dobrze, będę trzymała ci rączkę, żebyś nie spadł. To pięknie.
What was that?
Co?
Oh my god, the cat lost, cat lost their legs.
Co się stało? Co?
The cat lost their arms.
Pokaż. O, no.
Blue!
Co to jest?
Big wave coming through.
<laughs> Fajnie.
Oh, look at the crab.
Gdzie jest krab?
It's over there.
Te voy a llamar, ¿por qué no? No me queda batería en el celular. ¿Por qué no me vas a contestar?
Poszliśmy na sam koniec skały, można tak powiedzieć, i tutaj jest trochę scary, <laughs> bo możliwe, że jak będzie jakaś większa fala, to nas po prostu tutaj zmiecie. A może nie zmiecie, ale pomocy nam dom.
Uh-oh. Now there's a lot of water.
Co? No, dużo wody.
Now it's going up to right here.
I know, trzeba uważać.
Y hace un año y medio que me subiste a tu historia, tú bien sabes, fuimos la sensación. Por más que hablaran de nosotros, nuestro amor era más importante. Oh, esos recuerdos hoy me matan, se apoderan de mi mente y me coagulan dentro del corazón. No sé cómo fui tan imbécil de dejar que esto se me escapase. Y es que,
Przyszliśmy do tego muzeum, od razu tutaj na tym miejscu, gdzie jest ta latarnia i tutaj mamy pokazane w Rhode Island, gdzie są latarnie.
Flashlight.
I fajnie, bo tutaj mamy nazwy na przykład Bristol Ferry, o, jest tutaj.
Wait, yeah, to Hog Island is two.
Bardzo fajna informacja. Jaki?
Hog Island is two.
O, widzisz.
Nie wiem, tu jest. Yeah, stop pressing buttons. Press this one.
Hog Island.
Two.
Gdzie? O, tutaj.
And then which one?
Fajne, że wykorzystali takie miejsce, żeby informować ludzi gdzie i co.
y es que no quiero que me veas así subiendo en ese avión. Quiero decir tantas cosas y ninguna.
Jestem już w miejscu docelowym. Mamy tutaj e, shuttle, Harbor Shuttle. O, tak to wygląda. O, już tam nawet czeka na nas. A tu mamy miejsce, do którego możemy iść. O, oni już tam poszli, muszę się streszczać, bo za chwilę odjeżdża. Powiedzieli, że za pięć minut, także fajnie, żeśmy przyjechali w tym momencie. Idziemy. Mamy Marriott Hotel. Chodzimy.
Tu mamy miejsca wyszczególnione, gdzie będzie stawać ten shuttle i tutaj mamy na pewno N Street, tutaj ustaniemy i na pewno Port Adams. Reszta nie wiem, może jeszcze Goat Island. Justynka sprawdzi i zobaczy, czy będziemy stawać na wszystkich, czy tylko na paru. Musisz sprawdzić, sprawdź i wybierzemy. Fajnie? Tutaj możesz widzieć, tak? Co się dzieje. Tylko nie wyskakuj. To sięgnąłeś wody? Nie?
Baby, dime que, dime qué tenemos que hacer. Si este amor no va a enloquecer, pa'lante y pa' atrás seguimos bailando esta cumbia loca. Dime qué tenemos que hacer. Si este amor no va a enloquecer, pa'lante y pa' atrás seguimos bailando esta cumbia loca. Baila, baila, baila. Dime qué tenemos que hacer. Si este amor no va a
Pierwszy przystanek mamy tutaj w restauracji. Yy, można przejść też pieszo tamtędy. No ale to pierwszy przystanek. Jedziemy teraz do drugiego miejsca. Jeszcze nie wiemy gdzie, ale na razie do tyłu. Wyruszamy, cofamy. Będziemy jechać pewnie w tamtą stronę. Milanek powiedział, że chyba jak dorośnie, to właśnie będzie sterował, będzie kapitanem statku. I podoba mu się po prostu to. Mi też się podoba w sumie ta idea. Jest przyjemnie. Oj, fajna pogoda, wiaterek wieje. Cudownie. Milanek, pokaż, jaki masz znaczek na ręce. O, taki. Właśnie postawili nam stemple, chyba żebyśmy później już za darmo wróciły.
Oh, you have one.
Ja też mam.
I think so.
We match! Tak!
Pa'lante y pa' atrás seguimos bailando esta cumbia loca. Baila, baila, baila. Dime qué tenemos que hacer. Si este amor no va a enloquecer, pa'lante y pa' atrás seguimos bailando esta cumbia loca. Dime qué tenemos.
Look at those boats.
Cheese, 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 cheese,
Cheese, cheese. Look at my shoes.
Ach.
cheese, cheese, cheese.
Ahoj, panie kapitanie, ahoj! <laughs>
Look at that boat, that boat, cheese, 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 cheese.
Wypływamy już dalej.
Look at that big boat.
Tam chyba jakiś hotel musi być.
Right there.
Que hacer si este amor no va a enloquecer. Pa'lante y pa' atrás Seguimos bailando esta cumbia loca. Baila, baila, baila.
Wyszliśmy już z tego ferry, jesteśmy na miejscu na Fort Adams i tutaj mamy taką fajną mapę, która przedstawia, gdzie wyjechaliśmy, gdzie się zatrzymywaliśmy, zaraz Wam pokażę.
I want to see it.
O, stąd żeśmy wyjeżdżali, Perotti Park, później tutaj żeśmy ustali, tu Ancient Pier i żeśmy teraz tutaj dojechali do Fort Adams, a potem jeszcze pojedziemy sobie na te Goat Island. Także fajnie i później z powrotem. Gorąco jest, a tutaj pani sprzedanie lemoniady mrożone. Możecie dać pieniążki pani już. Do góry. <laughs> Jemy sobie lemoniadki, bardzo dobre, orzeźwiające, w sam raz na taką pogodę. Nie są za słodkie, czyli fajnie.
Oh, the lemon, the lemon tastes good.
A teraz znajdujemy się w Fort Adams State Park i to jest forta, jedna z największych fort y, nadbrzeżnych w Stanach Zjednoczonych. Y, Można tutaj teraz zwiedzać, bo to jest takie miejsce turystyczne już teraz. Y, Zostało wbudowane w tysiąc osiemset dwudziestym czwartym do tysiąc osiemset pięćdziesiątego siódmego roku. Y, Jest naprawdę potężne. Y, Można zwiedzać podziemia, są różne miejsca, które po prostu można chodzić i zwiedzać, ale my chyba się nie zdecydujemy na to, bo...
When they swallow it, it tastes even gooder.
Even better, yeah.
Did you say?
When I when I ate it all, then it turned into this lemon sauce.
<laughs> Times to Lemon Frost.
Yeah.
Tutaj mamy ten Fort Adams. Nie wiem, czy nie będziemy mogli tam wejść, bo widać, że jest zamknięte, a tour gdzieś schodzi półtorej godzinki, to raczej dzisiaj nie będziemy korzystać z tej opcji. Ale popatrzymy trochę i mniej więcej zobaczymy, jak to wygląda.
When there was a flashlight.
Oh, attacking.
When we died.
Is the Fort Adams attacking?
Patrz, jakie to duże jest.
When they died.
No, już dawno temu.
Soldier come killed.
No, it says a National Historic Landmark of official project of Save American Treasure. Treasures.
And butterfly landed on flower. He was invited to the sweet fragrance and butterfly landed.
Czekamy teraz na water taxi, żeby po nas przypłynęła i będziemy płynąć na Goat Island. Przypłynęliśmy do Goat Island i tutaj można kupić sobie jachty. Ja zamawiam ten za mną. Wow, naprawdę wielki, wygląda jak cruise. Ja, ja nie wiem, ta osoba musi być bardzo, bardzo zamożna, żeby taki jacht mieć. Także wow, jestem pod wrażeniem tego jachtu i tego miejsca też. Proszę bardzo, z pełnej okazałości. Jeszcze pokażę Wam z boku, jak to wygląda.
Po prostu ja bym tam mogła mieszkać. <laughs> O, nieźle. O, dzień dobry panu. Hmm, dzieciaczki sobie wybrały właśnie w tym sklepie z pamiątkami. Fort Adams, takie czołgi. To jest temperówka do ołówka. Janek też sobie wybrał ołówek do szkoły, też to temperówkę. Też pamiątkę będzie miał po tym miejscu. Wypływamy teraz już z tego Goat Island i jedziemy do miejsca w Newport, tam gdzie żeśmy wyjeżdżali. Pochodzimy sobie, poszukamy jakiejś restauracji, zjemy sobie lunch, coś tam może znajdziemy. Justynka mówi, że kiedyś była w takiej fajnej restauracji, co była od razu nad wodą. Także pójdziemy i poszukamy. A tutaj zobaczcie, to ten piękny jacht, o którym tylko pomarzyć można.
A flower, she wanted lots of wings on the sofa. They needed a little nest to live for a new place and new that just fancy, fancy. Ooh, mm-hmm. Yeah.
Jestem w restauracji, która się nazywa The Landing i od razu mamy tutaj restaurację na wodzie. Dzieciaczki dostały fajne rzeczy do robienia. Można sobie malować, jak nie ma się co do roboty. Zobaczcie, Milanek tutaj też już dobrze sobie radzi, a tutaj mamy menu.
You can't have my knife. I already because this one is super duper I already have spicy. Mine is very, very super duper spicy. I just
Secret kisses set me free from.
Przyszły moje tacosy, ładnie tutaj wyglądają, prezentują. Tutaj jeszcze mam ryż, a Justynka ma fajną sałatkę z beef.
To fish and chips też ładnie.
No oni oczywiście standardowo fish and chips. Milanek tutaj próbował włożyć e, cytrynę do swojej wody i, i co? Co ci się stało, kochanie? Boli? Czy już nie boli?
It does hurt.
Widzicie? Oj, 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 biedne dziecko. Mamy deser. Wygląda bardzo apetycznie. On jest w ogóle bez mąki, także nie wiem, jak to będzie smakowało. Teraz spróbujemy. Zrobimy test na żywo. Mm. Mm. Ale dobra, jak taka czekolada dobra.
Can you not get
Wow, bardzo smaczna. Spacerujemy teraz uliczką koło tego portu. Już żeśmy zjedli, było bardzo smacznie. Wzięliśmy ten deser, tak jak żeście widzieli, i on był naprawdę obłędny. Teraz idziemy do sklepu, który się nazywa Monel. No nie wiem, czy żeśmy czasami nie były w tym sklepie ostatnim razem. No nie wiem. Przypomina mi coś. To ładnie pachnie. O, byliśmy tutaj, pamiętam te buty. <laughs> Tak, no.
No tak?
Byliśmy.
Mamy tutaj bluzeczki.
Wait.
Co?
Wait.
Pamiętasz, byliśmy tutaj.
Oh.
Przypomina mi tutaj coś.
I thought I thought that was in Providence. Golden.
Nie.
I see golden. Wait, this is the same place that we did. It's golden.
Tak, ostatnio z babcią żeśmy byli.
I was like, something I was gonna ask.
It looks familiar. Huh. Idziemy wzdłuż tej uliczki. Newport, Newport Clothing i tak dalej. Patrzymy, co tutaj jest. Jeszcze pochodzimy troszeczkę.
I Dunkin' Donuts.
Pojedziemy gdzieś nad wodę jeszcze, żeby trochę się zrelaksować przed powrotem.
I want to hold your hand.
Co chcesz?
I want to hold your hand.
Co?
I want to hold your hand.
Oh, you wanna hold my hand. No to fajnie, zobacz, jaki Milanek fajniutki.
It says hold your hand when you are on the crosswalk.
O tak.
Right now, it's a crosswalk, so we gotta walk with somebody holding us.
No zgadza się. O, zobaczcie, jaki fajny
I want to.
wiatrak. Ciekawe, ktoś to wymyślił. Ozdoba fajna.
Ooh,
Idziemy, szukamy, co tu jest.
I already see it.
Widziałeś już?
I already see that.
Ale to szybki jesteś.
Why didn't you show it to me then?
Oh, a knife!
Co tam znalazłeś?
A small knife.
Oj, tu jest nóż.
Look, I, I did a white.
No, równo, fajnie zrobiłeś.
I did a white. It has to be like this. This is the white way.
<laughs> Looks great.
Somebody did it the wrong way. This is the right way.
Tengo tantas ganas de decirte que te quiero, que lo dejemos todo y empecemos.
Milanek ustawia i sprząta. Sprzątasz? Dla nich tutaj to raj, normalnie na ziemi. Takie wszystkie małe rzeczy mi się bardzo podobają.
Your job is
Ale mamy piękny zachód słońca. A my przystaliśmy sobie na ławeczce, żeby troszeczkę odpocząć. Już w sumie niedaleko mamy samochód, ale Milanek mówi nie, nie idę, siadam, to i my siedzimy, nie mamy wyjścia. Fajnie było? Jak ci wam się podobała dzisiaj wycieczka?
Super.
Jak tam, Julianek, fajna wycieczka dzisiaj?
Tak.
No, a co ci się najbardziej podobało?
Mine is this.
Both sides. You like the ferry?
No, tak, to było bardzo fajne.
And mine is the tank.
Ferry.
A Milankowi najbardziej się podobał czołg, widzicie? Siedzimy i mamy takie widoki.
Choke is like this, a tank.
Nie wiem, czy w ogóle nam się chce stąd wychodzić.
Mm-hmm.
What was your favorite thing to do today?
<laughs> Oj, tu jest naprawdę fajnie. Przyjemnie.
The tank I bought.
Oh my. Tak, pokaż ten tank, jak on wygląda. O, tak, o.
Przyjechaliśmy w te miejsce forty Steps Down, co można sobie zejść na dół. I w ogóle jest różnica pomiędzy tamtym czasem, a teraz.
Hello.
Wtedy było dużo ludzi, dużo się działo, było głośno, gwarno, a teraz mamy ciszę, spokój.
Mommy, mommy, mommy.
Jest jak w bajce. Wow.
Does this count as a step?
Fajnie, co? Nawet kamera nie oddaje tego, jak to naprawdę jest. Możesz, Milanka, trzymać? Wow. Taka cisza, spokój.
Does it count? This as a step? Does this count as a step?
Julianek będzie teraz liczył, czy naprawdę jest czterdzieści steps.
One,
No ciekawe, czy się pomylili.
Count as a step?
Nie.
Nine, ten, and eleven.
Perdí en el brillo de tu mirar. De ahí no pude salir jamás, pues me dejaste alojado en tu corazón. Sabes bien que nacimos para triunfar en esta historia de amor y ya.
Kochani, my już jesteśmy w samochodzie. To był naprawdę przefajny wyjazd. Bardzo nam się podobało. Zadowoleni wszyscy? Tak, fajnie. Także będziemy się zbierać do domu. Dziękujemy, że byliście z nami. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i pozdrawiamy Was serdecznie. Do usłyszenia następnym razem. Buziaki, pa, pa, pa!
Soy tan dichoso porque a mi lado tú estás. El sol volvió a brillar.